Cześć, witam was w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w Spider-Man Shattered Dimensions. Dzisiaj zajmiemy się Sandmanem, bo tak w sumie co, bo ta misja mi się dobrze kojarzy, więc bierzmy się do roboty. Jak mówiłem, a nie wiecie co, zaraz będzie przerywnik filmowy, to się zamknę, ale teraz póki mam jeszcze chwilę, to właśnie się zastanawiam, yy, czy te... Yy, wiecie co? Ja się na chwilę zamknę, tu będzie ładowanie i ja w tym czasie się zastanowię, jak wam to powiedzieć, co mam na myśli, co? Bo teraz nie bardzo mam pomysł, jak to wam przedstawić. Więc tylko gdy się skończy ekran ładowania, będzie przerywnik filmowy i ja się zamykam. Proszę, załaduj się już, bo jest tu niezręcznie. Dobra, zamykam się.
Gotta hurry up and find the next fragment. And there it is. So why is my spider sense tingling? Oh! <coughs> Jeez, talk about a dirt nap. Where's the...
Looking for this, webhead?
Well, if it ain't my old pal, Flint Marko, the Sandman. You know, every time we play together, I end up digging sand out of my costume for weeks.
I got a game for you to play.
Marko? Marko?
Polo!
Whew. Oh, man, and I thought my jokes were bad.
No, no dobra, to mamy kolejną misję.
Sandstorm. Yeah, there's definitely gonna be sand in my costume after this.
I to, co wam chciałem powiedzieć, to... W ogóle to miejsce wygląda jak z jakiegoś westernu. Ale dobra. Ym, gdzie mam się udać?
No dice.
A, nie mogę się bujać. Yy, tak, więc to, co ja chciałem wam powiedzieć, to to, że zastanawiam się teraz, jak dzielić te odcinki. W poprzednim odcinku powiedziałem, że będę starał się robić yy, dwa odcinki na misję.
Uh-uh. Not gonna happen. Gotta find some way to take the wind out of his sails.
I tak się postaram, tylko ogólnie yy, chcę, żebyście wiedzieli, że bardziej się będę starał, żeby te odcinki były yy, bliżej piętnastu minut, niż koniecznie się aż tak poświęcał.
Maybe I can find something to stop him.
No kurde, nie mogę tam skoczyć. No po prostu, przede wszystkim będę się starał, żeby tak miały około piętnastu minut. I... bo nie mam czasu na dłuższe, przepraszam was za to. I dobra, gdzie mam pójść? Bo w takim tempie to odcinek serio będzie długi. Czy mogę tutaj wskoczyć? Chyba nie. Ej no, halo. Dopiero co tutaj wskakiwałem. <laughs> Przeleciałem przez deski, ale co tam, nie narzekam. Mo A, dobra, pewnie mam to jakoś rozwa... No właśnie, tak w sumie mi się wydawało przez moment. I co, woda jest? Patrzcie, kawałek wody od razu rozwalił takie coś.
You think that'll stop me? Think again!
Yoink! Oh, look, you're all wet. Want me to go grab a towel?
You're not going anywhere. I can control anything. You ready to beg for mercy?
Ups, niechcący przyspieszyłem.
Nie planowałem tego.
Sandman will have no effect unless he is turned into mud.
Dobra. Czy ta woda cię obleje w końcu?
You son of a...
A, dobra.
You just made me mad!
Więc weźmy sobie znowu wodę. I kurde, to w sumie szybko chyba zleci ta misja. Może się wyrobię w dwóch odcinkach. Fajnie by było.
You asked for it now! You son of a...
Ups.
Come here, you piece of...
Dobra, skupmy się.
My Aunt May will hit better than that. Not fast enough.
Uuu, to, to nie było miłe. W ogóle uników nie robię. Muszę się wziąć za uniki trochę.
How's this? Get back to being a hardened criminal.
No, w końcu jakieś uniki zacząłem robić. Dobra, to już mi nie wyszło. Wybaczcie, że się nie odzywam, ale ta walka jest bardzo pochłaniająca. Taki suchar odnośnie Sandmana, bo wiecie, bo on jak jest, tam wiecie, te ruchome piaski mnie tam pochłaniały, te sprawy, hehe.
I'm in rough shape here.
<laughs> Czy on mi uciekł właśnie? Gdzie on mi uciekł?
You just made
O, witaj. Uuu, nie podoba mi się ta ilość życia. Dobra.
that away!
Wiecie co? Nie, uciekaj, Dymo. Nie, nie chcę go bić. Jeszcze muszę użyć dwóch beczek, to będę miał challenge'a.
I'm in rough shape here.
Jeszcze jedna beczka.
I feel better.
Nie, nie, nie.
I'm in rough shape here.
Dymo blisko. No i mamy.
I got a better idea.
Idealnie wyszło. <laughs>
That's nice and ominous.
Dobra, więc lecimy sobie dalej. Czy może ja dzisiaj chcę o czymś z wami pogadać? Bo bym sobie dzisiaj z wami o czymś
Flint, where'd you go?
I don't need to fight you in person anymore.
pogadał, ale już mam przerwane. Dobrze. O, witajcie, piacho ludzie. Witaj. Piasko człeku o potworze.
I'll destroy you!
W sumie dużo mają życia te ludziki.
Slow down, it's hard to understand you when you talk over yourself.
Um, może załatwię tak to. Podejdźcie tutaj moje ziomki. No.
There's been a misunderstanding. I paid my library fines.
Dobrze, więc yy, słuchajcie moi drodzy, bo tak... Wiecie co? Może sobie porozmawiam chwilę o Spider-Manie trzy filmie. Bo tak w sumie mi się teraz skojarzyła ta akcja, wiecie, z, z zalaniem Sandmana i tak dalej.
I'll keep dishing it out if you keep taking.
Jeżeli chodzi o film Spider-Man trzy, to kiedy on wyszedł, jakoś nie byłem bardzo do niego zniechęcony, ale wynikało to głównie dlatego, że Yy, po prostu byłem mały i mi się <laughs> wszyscy, ka każdy film związany ze Spider-Manem podobał, byleby był Spider-Man, więc nie miałem dużo do mówienia i teraz jak tak, tak na to patrzę, to w sumie nie podoba mi się, w jaki sposób trochę skrzywdzono postać Venoma, tak na siłę go tam upchano i jak z Harry'ego na siłę zrobiono Goblina.
Two? Leaving already? Never stay to cuddle. That solves that.
Ale ogólnie y, podobał mi się y, wątek Sandmana. Może nie było jakoś tak, wiecie, super komiksowo, ale podobało mi się to takie, wiecie, yy, to, to, to taka jego pod koniec jakby odkupienie się.
No dice.
Fajne to było. Dobrze, więc lecimy tutaj dalej.
Destroy!
No, znowu wy.
Talk about having the floor pulled out from under you. What's up, dudes?
Ale oni są męczący. Chyba sobie zaraz jakieś ulepszenia kupię, bo mi się takich niefajnie jakoś tak długo bije.
Come first served.
Dobrze, mo moi drodzy widzowie, i słuchajcie, jest taka sprawa, że jak mówiłem, w, teraz będą filiki, y, filmy z gry, tylko e, skacz tam!
Too easy. Uh, seriously, have you considered therapy?
Będą y, tylko od poniedziałków do czwartków, y, a w piątki będą filmiki takie jakby vlogowo, y, vlogowe takie, e, już tak blisko było.
Wow, I've missed trains before, but this is the first time I've missed a platform.
No wracam, takie jakby vlogi, takie różne rzeczy, takie wiecie, yy, takie luźne filmiki, na których będę mógł sobie pogadać o czym chcę, więc was na to zapraszam w piątki. Mimo że to nie jest, może, znaczy to zazwyczaj będzie jakoś w jakiś sposób związane z komiksami, ale zawsze na pewno będzie związane z moim kanałem albo ze mną, więc jeżeli was interesuje poza <laughs> komiksami, może ja z jakiegoś powodu, to zachęcam was do obejrzenia tego.
Who's having a good time? Raise your hand.
To, to będzie się pojawiało teraz w piątki.
I'll keep dishing it out if you keep taking it.
I co? I dziękuję wam za to, że naprawdę jesteście bardzo... Kurde, dziękuję wam za to wasze wsparcie ostatnio, tak dużo was się zrobiło.
Take this, yo.
Yy, cieszy mnie, że teraz mogę moje te takie jakieś tam głupie przemyślenia przedstawiać większej ilości osób. Bo wcześniej to jak wiecie, fajnie, że tam było tysiąc wyświetleń jednego dnia, to było pod, byłem pod wrażeniem. Ale teraz jak was jest jeszcze więcej, to jest więcej takich komentarzy, można sobie fajnie podyskutować i tutaj się pojawia problem. Dlatego, że jest teraz tak dużo komentarzy, nie jestem w stanie wszystkich ogarnąć i czasami przegapiam niektóre, więc y, przepraszam, jeżeli y, na wasz komentarz nie odpiszę, ale często teraz, no nie dość, że na, no, na nowych filmikach mam pełno komentarzy, to moje starsze filmiki się stały popularne i ogólnie mam powiadomienia o komentarzach na powiadomieniach, że to już zaczyna mnie trochę przerastać.
Score. And some for you. Oh, thanks, Flint. Why make it easy on me, right?
I przepraszam, ale staram się ogarniać tyle, ile mogę, no ale no, jestem tylko człowiekiem, nie jestem w stanie ogarnąć wszystkiego.
No dice.
I czy ja w ogóle muszę tych przeciwników tak aż do, dokładnie bić, czy mogę po prostu ich olać i sobie lecieć dalej, bo nie chce mi się za bardzo z nimi walczyć.
Anybody else?
Serio. Czy ja tak mogłem cały czas robić? I co, bo tutaj mam, miałem pójść może? Nie wiem.
That's right. Eat up more of the platforms.
You can never have enough fiber in your diet, right?
Może zrobiłem kółko właśnie i nawet się nie zorientowałem. Dobrze, yy, czy ja mam pójść tutaj pewnie gdzieś, tak? I tutaj mamy duży zbiornik wody. I jak ja mam go zniszczyć? Ręką? A, pociągnąć. No to ciągniemy go.
You expect me to play chess with that? Well,
O, jak widzicie, jest tam napis Roxxon. Roxxon to jest taka, że tak powiem, stereotypowa zła korporacja, yy, którą, yy, która jest w Marvelu.
what's up, dudes?
Oni tam właśnie mają udziały na przykład, wiecie, w paliwie i takie tam, no po prostu mają takie złe plany. Będę musiał o nich kiedyś jakiś odcinek nagrać. Czy to nawet nie wiem, czy mamy jakieś kombosy tutaj jeszcze. Za bardzo się nie orientuję. Nie wiem, może coś takiego zrobię? Nie. No proszę cię, o, chyba go załatwiłem, więc załatwmy w końcu to.
Too easy.
Duży ten zbiornik.
What's wrong? Moisturizing is supposed to be good for the skin. Where are you going now? Can I come? Huh? Huh? Can I? Hmm, gonna have to find another way.
No to lecimy dalej, jak widzę, będziemy musieli jeszcze takie przynajmniej dwie wieże w tym, yy, w tej misji rozwalić.
Oh, we're not going into the spooky old mine, are we? Will we have to solve a mystery and unmask someone dressed as a ghost, too? If so, my money's on old man Jenkins. I beg to differ. Not to go against the grain, but
No chciałbym rozwalić to, o właśnie, to bym chciał rozwalić. I czy już wszystkich zamoczyłem? Chyba tak. Chyba wszystkich zamoczyłem. A, jeden nie jest oblany. To jeszcze... Mam tu jakiś zbiornik?
Fantastic.
Czemu te drzwi się nagle same otworzyły, mimo tego, że ich nie pokonałem? No zdarza się. <laughs> Trudno. Hmm. Dobrze, y, czy mam tu jeszcze jakieś beczki czy coś? Mam.
you don't look so good.
To dobrze. Bo tak trochę nie mogłem go uderzyć, wiecie. Pieskowa forma te sprawy. Już? Mogę lecieć dalej? Chyba ogólnie cały czas mogłem, ale tak wolałem ich pokonać dla pewności.
Ash, okay. I've seen enough scary movies to know that this is the moment when the monster jumps out. I knew it! Ugh, my head.
I'll kill you!
No, thanks.
Dobra, ludziska, to myślę, że...
I think that would make it worse.
You will need a great deal of water to stop him this time.
No, potrzebuję sporo wody.
Okay, think, Spidey. What's around here you can use against him?
Ym...
Nie, a, o, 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 dobra, teraz mogę go bić, widzę. Ogólnie to tak myślę sobie, że po tej, po pokonaniu go skończymy sobie odcinek. Taki do, dobry moment to chyba będzie.
You're digging your own grave, Spidey.
It's water. It'll hurt it.
Dobra. To już wiem, jak go mam załatwiać.
It's sand. It'll suck.
On ma kłaść rękę na wybuchające beczki z wodą. <laughs> No nie są wybuchające, są bardziej roztrzaskiwane niż wybuchające, ale wiecie, o co chodzi. Dobrze. Ej, no czemu ja teraz odleciałem? Po prostu go uderzyłem przecież. Halo.
Keep coming at me, Sandy, but I always beat you back. <laughs> I did it again.
No, jeszcze troszkę.
Beat you back. You hear that?
Hmm, dobra, coś mi nie idzie za bardzo unikanie go. Już? Dobra, ja nie wiem już jak, jak mam uciekać. Jeszcze raz próbuję.
I'm gonna bury you down here.
Up, dobra. Wybaczcie, że się zagapiłem, ale w tym momencie mi dokładnie wygasł ekran na monitorze od nagrywania
Underground.
Water.
dźwięku, więc...
It'll hurt it. Sand.
No, więc musiałem na chwilę wszystko przerwać, żeby mi nagrywanie dźwięku się nie zrypało.
It'll
Mam nadzieję, że wy to wybaczycie, ale już go załatwimy spokojnie.
Hmm. Wonder what's in these carts.
Dobra. Czy tutaj sięgniesz? Mój drogi Sandy? No i takie uniki nie działają widocznie, więc ja już szczerze nie wiem, jak ja mam to unikać. To takie, wiecie, turlanie się po ziemi nie działa, unikanie go na sieci też nie działa. Ja już nie wiem, jak ja mam unikać go. No, nie mam pojęcia naprawdę. No i znowu mi nie wyszło. Nie, naprawdę nie wiem, jak ja mam unikać. No co, postaram się. No, teraz przynajmniej zadziałało. E, e, Spidey, gdzie ty poleciałeś?
How convenient. You're already stuck.
Dobra. To było złe.
All hope is lost.
<laughs> Nie wiem, czy zaraz aż odcinka nie, sk- nie skończę z wkurzenia się.
Never gonna see daylight again.
Time to draw a line in the sand.
O, teraz mi się jakoś udało go uniknąć, więc będę musiał tak pokombinować z bujaniem się na sieci. Tylko tak strasznie mało życia mu zabieramy. Dobra, lecimy dalej.
Hmm. Wonder what's in these carts.
Już? A teraz nie uderzył za to w wózek, cholera. No już, bierz się za uderzanie mnie.
It's water. It'll hurt it.
O, jakoś mi wyszło.
It's sand.
Nie wiem jak, ale nie będę narzekał.
Well, it'll suck.
Spider-Man, w tą stronę bijesz, tutaj jest jego ręka. Dobra, lecimy tutaj.
W sumie nam teraz spoko idzie. Musiałem się tylko chyba teraz skupić. No dobra, więc yy, zepniemy się i po tej walce kończymy odcinek. Cóż to się dzieje? A, jakąś wiadomość dostałem. Dobrze, że telefon mam wyciszony, to może aż tak nie słyszeliście. Może wibracje tylko. O, jeszcze zdążyłem na jedno uderzenie. I co się dzieje? O, wkurzył się. Czy co? Uuu, beczki! Jeszcze więcej beczek, fajnie. A, pluje we mnie yy, jakimiś kulkami z buzi. Nieładnie z jego strony. Dobra, lećmy szybko. Trochę go pobić w twarz, bo to jest zawsze dobre rozwiązanie. <laughs> Może go tak za kolejnym razem załatwimy. Jak tak do, jak dobrze pójdzie. Może się uda teraz go pokonać, fajnie by było. Dobrze.
I have to say it. Here's mud in your eye. Hey, don't leave me alone in here. This place is scary.
Dobra ludziska, więc to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym jutro, gdzie może nam się uda skończyć tą misję. Dzięki za uwagę, cześć.